Siema, tu z tej strony Ink Noo-Noo X, tym razem to już jest szósty odcinek z Super Mario World 2. Tym razem, czyli na wyspie Yoshiego. Tym razem zaczynam piąty poziom z trzeciej krainy. Dan, dan. Teraz znowu ta atletyka będzie. Otóż to. Szczęście. O, teraz będzie atletyka z tymi małpami. O kurde. Ojej. Dobra, jeszcze zjadę na szczęście. O nie. Na szczęście już jest zjedzony ten arbuz. Na wszelki wypadek. Dobra, dawaj. Zjeżdżajcie w stronę małpy. Nie trafiłem. No trudno. O kurde, jeszcze. A. Na szczęście mam już te gwiazdy. Na wszelki wypadek. Otóż to jest. 18 tych szans mam teraz. Doskonale. Teraz już idę dalej przed siebie. I zjem tego jednego dziada. O nie! O ty wredna. Oj, potrafią te małpy być tutaj złośliwe. Doskonale, dobra. Jest, jeszcze tam doniczka po tym przeciwniku jest. Dobra. Jeszcze strzelę. Przepraszam po tej mojej jednej wpadce. No niestety się pojawiła ta wpadka, otóż to. No idź, małpo. Tak to się niestety zdarza. Jeszcze teraz muszę jeszcze... O nie. Muszę uważać na te małpy. Oj, potrafią zachowywać się jak trolle. Otóż to, nie chodzi mi o te potwory. Dobra, bardziej w sensie chodzi mi o to, że te małpy mogą pajacować. Oj, mogą zrobić Yoshiego w konia. Dobra, teraz idę dalej. Na wszelki wypadek. Znaczy się, przed siebie idę. Otóż to. Sio, małpo. Idę przed siebie. Muszę uważać na siebie. O kurwa, nie. Serio. Dobra, już te dziadyga już zostaną zjedzone przez Yoshiego. Ojej, ojej. O kurde, o kurwa. Jeszcze jest checkpoint na wszelki wypadek. I już mam. Z górki. Oła! O ty. O ty, małpo.
Idę dalej przed siebie. Oddawaj arbuza. Dobra, teraz muszę strzelić w ten słaby punkt. Jeszcze raz. Nie, może nie trafię. Albo trafię. Jest, trafiłem. A, idź ty. Sio. Ojej. Dobra, teraz muszę trafić. Nie, nie trafiłem. Jeszcze raz muszę. Kurde. Ojej, ojej. Ojej. Tutaj trzeba uważać. Kurde. Niedobrze. Na szczęście jestem tylko tutaj. Znaczy się tutaj. Nie! Znowu! Jeszcze na kolcach jeszcze musi wbić się. Lepiej uważajcie, moi drodzy. Musicie oszczędzać te szanse dla tego Yoshiego. Jeśli nie oszczędzicie, to będzie koniec gry. I będzie lipa z tym. Mówię serio. O kurde. Lepiej uważajcie, co robicie tutaj, w tej dżungli. Na szczęście jest jedna szansa załatwiona. Teraz sobie zbiorę tą małpę. Znaczy się... No, oddawaj arbuza. Jest. Dobra, teraz muszę strzelić. Znaczy się... O nie! O ty mendo jedna. O ty mendo. Ja ci dam za strzelanie tych pestek z arbuza. O, tutaj będą jeszcze... No, wspinaczka po tych palmach. O nie! Giń! Nie żyjesz, nie żyjesz i już nie żyjesz. Nie! O nie! Serio! Oj, trzeba uważać. Kurde, znowu jeszcze raz muszę być. Muszę jeszcze raz, byle szybko. Zjeżdżaj! A nie mówiłem, trzeba uważać. A, ojej. Tutaj teraz muszę na szybko, musi być to bardzo szybka akcja. I niech ta menda mi ginie. Jeszcze raz muszę. Tym razem omijam tych. I już strzeliłem tego kwiata. Jak z armaty. Tym razem muszę bardzo na szybko wspiąć się to po tych palmach. O nie. Oj, warto uważać. Oj. No nie.
No nie! Kurde. Dawaj, Marianka. Nie! Kurwa. Dobra. Oj. No spadaj. Okropny dziadu. Nie. Tutaj muszę uważać. Dobra, już został trafiony i zatopiony. Na szczęście. Bo nie mam ochoty tutaj patrzeć się na tego gałgana. Dobra, już nie. Serio? Jest, jeszcze są te gwiazdy na wszelki wypadek. Teraz muszę się wrócić jednak. Dobra, teraz muszę na szybko. Oj, bardzo szybko muszę to zrobić. Oj. Kurde, żeby... A jednak nie zdążyłem, cholera. Co tam będę miał? Może nie sprawdzę tutaj na dole. O kurde. Oj, trzeba uważać. Nie. Serio, nie chce mi się. Dobra. Na szczęście już jest koniec. Czyli gol. Tak, czyli gol. Nie, nie trafione. No trudno. No niestety straciłem obydwie szanse. Tak naprawdę trzy szanse straciłem, a odzyskałem tylko jedno. I jeszcze raz powtórzę wam, żebyście uważali na siebie. Jakby co. Teraz będzie kolejny, czyli szósty poziom. Czyli jaskinia Jeży. Oj tak. Będzie się działo. Oj tak. O, muszę do góry. W sensie muszę się przedostać się do góry. Jeszcze raz. No nie. Jest. Musi być to bardzo szybka akcja. Muszę od góry zacząć. Teraz ja w jaskini znajduję się. O nie. Tutaj będzie jeszcze gorzej. Teraz mam jeszcze na szczęście klucz. Nie, tutaj nie zdoby... A, już zginął ten dziad, biedak jeden. No cóż. O, trzeba tutaj uważać na te jeże, gdyż mogą się powiększyć. No mówię...
Oj. Właśnie o tym mówię o tym jednym jeżu, który jak zwykle przy Yoshim się pokazał, jako większy. Oj, nie warto się zadzierać się z tymi jeżami. I jeszcze będzie kula, ta kula z Indiana Jonesa. O tak. Teraz muszę popchać tą kulę z Indiana Jonesa, tak? Już te dziady tu nie żyją. I będzie ten Yoshi miał spokój. Teraz musimy... Nie, nie dostanę się. No to lipa. Dobra, dostanę się. Jest nasionko. Albo nasiona. I wyrasta z niego słonecznik. Tak jak w każdym poziomie. Dobra, idę dalej. O kur... Znowu przepraszam was za to, za takie cięcie. Ze względu na, no wiadomo, taką wpadkę. Teraz muszę szybko tym krecikiem przedostać się do tego podziemia, znaczy się do tego tunelu. I jeszcze zdobyć tego... Nie! Szybko! Krecik! Krecie jeden. Nie, nie, nie. Szybko! Tędy! Bałwanie, nie tędy, bałwanie. Kurde! Jaki Yoshi musi być... Dobra, jeszcze raz muszę. Cholera. Dobra, teraz muszę się... Nie! Nie tędy! Dobra, jest, dobrze, dobrze, jest! Dobry, grzeczny krecik. Grzeczny krecik. Jest! Bardzo posłuszny krecik. Dobra. Jeszcze będzie... Nie możesz być uparty. Dobra, jeszcze. Jest! Jest, już nie żyjesz. Jedyny duch. Znaczy się wstrętny duchu. Nie dostanę tych jajek. Są jeszcze te gwiazdy. Na wszelki wypadek. Wiadomo. By zwiększyć szanse. No, muszę bliżej. Nie, nie dam się. Jeszcze to. Jednak muszę. A otóż to. Tam, gdzie monety wskazują. Jest! I dotarłem na to miejsce. No, teraz mam już szczęśliwe. Tak, zakończenie. Z tych jaskiń. Tam, gdzie żyją tam jeże. Nie, nie trafione. No trudno. Ale szanse są. Czyli większość tych szans jest. Na szczęście. Okidoki.
Dobra. Teraz idę dalej. Tym razem będzie to inaczej. Dan, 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 dan. A małpie jezioro, tak? Skoro tak mówisz. Dobra, jeszcze na tych szczudłach muszą być tamte gamonie. O kurde. Nie. Oj, warto wyjeść. Zjedz małpę. Nie. Jest! Są jeszcze te gwiazdy na wszelki wypadek. Jeszcze. O nie. Tylko nie ta rybcia. Błagam. Zjeżdżaj. Nie. O nie, jeszcze wahadło z tych małp będzie. O nie, o nie. I tak mi je ukradniesz. Nie ukradniecie mi. Znaczy się nie zabierze. Nie! Oddawaj! Głupia dupo! Dawaj! Głupia dupa musi być. Jeszcze głupia dupa. O ty! Nie! O. Nie! O nie! Nie! O, mało brakowało. Jeszcze mi zabraliby mi tego Marianka. Oj! Oj, regenur. Wylecz się, Yoshi, z tego. Z tej rany. Dobra. Nie, nie trafiłem. Teraz już trafię. Są jeszcze te gwiazdy. I ta menda nie będzie mi zabierać tego Marianka. Dobra. Chodź tutaj. O nie. Już nie żyjesz. Ciach, ciach, ciach. Dobra, nasionko jest. I znowu wyrasta słonecznik. Tak zwany słonecznik. Tak jest. O kurka. No to o nie. Zjeżdżajcie, mędy jedne. Serio. O nie, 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 nie. Nie, nie trafiony. Nie zatopiony. Jest. No, jest. Mamy. Traf tego gałgana. Dobra. Teraz mam już nasionko. Teraz idę do góry. O, coś tam będzie ciekawego. Co my tu mamy? Tylko taki bonus słaby, serio. Tak. O nie! Oddawaj! Złodziejska małpo! Kurde, no. Nie, Nie. Serio, jeszcze raz. Dobra, jest, udało się. Dobrze, że ta wredna małpa dała mi szansę zabrać. Dobra, na szczęście już mam kolejną szansę. Jakby co. Teraz mam jajka do załatwienia. Dobra, szansa, jedna szansa. No. Jest, już jeszcze są te znaczy się gwiazdy, nie kwiaty. O kurde, no. Oj, tutaj trzeba uważać z nimi, te fałszywe kwiaty. Potrafią strollować. Oj, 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 o tym właśnie mówię. Nie. Monety. No, sio. Nie chcemy tutaj tych kwiatusi. Jest. Jeszcze mam te dwie gwiazdy. No, tak na wszelki wypadek. Nie, jeszcze tam ci muszą być kolesie, serio. Zjeżdżajcie. Dobra. Już. No nie. Dawaj. Nie. Chodź. O nie. Jest. Na szczęście nie jest tak źle. O nie. Dobra. Wynocha mi stąd. Nie. Nocha. Zejdźcie mi z drogi. Wynocha. Sio. Won mi stąd. Nie. Nie, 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 nie zabierzesz mi tak łatwo Marianka. Dawaj. Jest, idę dalej. Nie. D. O, wredne mędy jedne. Takie jesteście, no to wam dam naukę. Doskonale. Teraz idę przed siebie dalej. O kurde. Ojej, no to będzie jeszcze gorzej, kurde. O nie! O nie, jeszcze z tym pryszczem musi być ta ryba. Nie! Kurwa! O, ty wstrętna mendo. O nie! Ja się z tobą tak nie bawię. Wstrętna mendo. Oj, potrafią zjeść Yoshiego. Całym żywcem. Oj tak, mówię serio. No nie, byle Muszę szybko tak załatwić. Dobra, wyklułem. Nie, nie. Ma się to nie powtórzyć. Nie. Nie. Nie, nie interesuje mnie to. Lecz będę uciekać od tych ryb. O nie. Trudno. Dobra, nie. Teraz muszę wiać od tych wstrętnych rybci. Dobra, w sensie od tej wstrętnej rybci. Tak. Nie, dobra, już nieważne z tym mostem. Najważniejsze, że zakończyłem ten nieszczęsny poziom. No cóż, moi drodzy, przepraszam za takie jeszcze kolejne cięcie. Za chwilę, otóż, ciąg dalszy nastąpi. Tym razem przechodzę do tego zamku. W tej trzeciej krainie, otóż to. Pirania Castle, czyli zamek Piranii, otóż to. Oj, tutaj trzeba uważać, gdyż w tym zamku są na przykład wodni przeciwnicy jak ten, który jak zwykle blokuje tą drogę. Dobra, szybko, żeby nie... Żeby skurczyłby się, żeby się... Oj! No tak, skurczyłby się. Teraz muszę uważać na te jeszcze takie... Tak, fruwające rośliczki. Oj, tak. Jeszcze zbiorę te monety na wszelki wypadek. O. Otóż to. Tak na wszelki wypadek, żeby nic się... Jeszcze. A dobra, Yoshi sobie zjadł te kruki. Zamiast wysiadywać, to zjada sobie kruki na spokojnie. Teraz mu ominę te roślinne piranie. I na wszelki wypadek naładuję tą swoją amunicję tymi jajkami od Yoshiego. Tutaj ominę, gdyż ta strefa nic ciekawego nie zawiera. Teraz... No i już jest tym. Teraz muszę uważać, tutaj być ostrożny. O kurde. Oj, właśnie o tym mówię. Tutaj trzeba być bardzo ostrożny. O kurde, no. Właśnie o tym mówię. Jeszcze na te kruki uważać.
Dobra. O nie. Serio? Zjeżdżaj. Nie chcę tutaj... Już nie żyjesz. I trzy razy. Dostaniesz obrażenia od Yoshiego. No nie. Jest! Na szczęście ten przeciwnik już. Kurde, no. Mała szansa była, na szczęście już jest. Nie, tutaj zjada, serio. O nie. Nie, chyba jeszcze raz muszę. Albo i nie. Będę musiał. Kurka. O nie, jeszcze mi zabierasz Marianka? Biednego Mario. Uważać. Żeby mi się nie stała ta... O nie! Byle szybko, dobra. Dobra. I nie powiększaj się, mój drogi. Bo ja nie chcę. Dobra. Prawie. Nie, jeszcze mi wiedziesz. Tu mi życie. Chcę. O nie. Dobra, jeszcze raz. No nie. Nie. No, przestań mi przeszkadzać. Nie przeszkadzaj mi. Błagam. Dobra. Skurcz się, jedyny. Dziadu jeden. Dobra, jest. Na szczęście. O nie. Dobra, teraz trafię w tą piranie. Jakby co? O kurde, serio. Serio, muszę. Teraz muszę. Nie. Jest trafiona rosiczka. Dobra, muszę trafić w ten pocisk. Jest. Dobra. Byle szybko, bo nie mam czasu na pierdoły. Dobra. Tyle mi wystarczy. Nie, kurde no. Dobra. Nie. Bez sensu. Nie. Muszę coś tam innego wymyślić. Dobra.
Dobra. Dobra. Jest trafiona. Jeszcze raz. No nie, serio musisz być. Musisz mi jeszcze przeszkadzać. Chcę cię pozbyć. Muszę cię tak naprawdę pozbyć się. Już ten dziadek nie żyje. Na szczęście. Kurde. Dobra, tutaj nie idę. Jest już koniec. No, w sensie przechodzenia. O kurde, tutaj teraz już spłynąłem z tego wodospadu, czyli tak naprawdę Yoshi spłynął z tego wodospadu. Teraz będzie walka. O kurde, teraz już się zamykają te. I znowu nam się pojawia Kamek, czyli kupa czarodziej tak zwany. Tym szóstym głównym przeciwnikiem jest zmutowana pirania. Otóż to. Zmutowana pirania, taka mega pirania. Teraz, o kurde. Jak możecie tutaj zauważyć, trzeba trafić w jego guz. Tam gdzie jego jest słaby. Jest! Trafiony. Nie! Tutaj nie trafiłem. Tutaj trzeba trafić w jego słaby punkt, czyli w jego no, w piętę Achillesa. Otóż ta pirania nie ma swojej pięty, tylko ma swojego guza. Tam, gdzie są te plastry. Nie, serio? Nie. Jeszcze raz. Dobra. I trafisz w tego guza. Jest. Otóż to, tak się robi. Kurde. Dobra. Teraz muszę uważać. Tyle szybko, żeby, no jak wiadomo, zakończyć z nim walkę. Kurde, serio, musisz. No. Tak jest, teraz już. O, teraz już. Chodź, chodźcie, dmuchawce. Jest, jednego. Dziadyga już.
Teraz muszę trafić tylko. Jest! No! Już koniec! To już była łatwizna z nim. Już ta pirania już ginie. Doskonale. Okidoki. I Yoshi znowu otrzymuje ten klucz. Otóż to. Pirania pokonana i ciąg dalszy nastąpi. Tak, otóż to. 37 punktów. No, całkiem nieźle, Yoshi. No. Tak się to robi, moi drodzy. I już trzeci zamek zostaje już zniszczony przez Yoshiego. Czyli tak zwany kolejny zamek. I zwycięstwo dla Yoshiego jest zasłużona. No cóż, moi drodzy, to było już na tyle z tego odcinka. I nara.